Trzecie seminarium naukowe o Dolinie rzeki Prosny miało miejsce w siedzibie Wieruszowskiego Domu Kultury. Do miasta zjechali wykładowcy z warszawskich i łódzkich ośrodków naukowych. Projekt koordynują doktor Jadwiga Tomalkiewicz oraz doktor habilitowany Sławomir Żurek.
Jest to cykl spotkań związanych z opracowywaniem monografii Wieruszowa, którą zaplanowaliśmy wydać w roku dwa tysiące osiemnastym z okazji sześćsetpięćdziesięciolecia powstania miasta Wieruszów. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o monografię, monografia jest pisana w dwóch, w dwóch częściach. Pierwsza część to jest część biograficzna, druga część to jest część historyczna.
W programie seminarium znalazło się kilka wystąpień. Rozpoczęto od ogólnych informacji o Dolinie Prosny. Prezentację pod opieką nauczycielki Zuzanny Wojtan przygotowały uczennice Edyta Żeleźny oraz Marta Nowak.
Prosna w górnym biegu ma wąskie koryto oraz przeważnie wąską, prawie bezleśną dolinę. Rzeka tworzy mniejsze i większe łuki oraz liczne zakola, którymi opływa kulminacje wyżynne, zmniejszając szerokość dna doliny i koryta oraz głębokość.
Zaraz po nich głos należał do Paulina ojca Ludwika Kaszowskiego, który przed wstąpieniem do zakonu przez trzydzieści lat badał koryta rzeczne.
Miałem szczęście być w niektórych bardziej mniej egzotycznych krajach świata i zobaczyć rzeki w rozmaitych środowiskach przyrodniczych, między równikiem i prawie już kołem podbiegunowym, do których jednak nie dotarłem, oraz od poziomu morza do pięciu tysięcy metrów nad poziomem morza.
O percepcji Prosny w świetle badań dydaktycznych wśród młodzieży liceum i technikum relacjonowała doktor habilitowana Joanna Angiel z Uniwersytetu Warszawskiego, a część naukową kolejnego spotkania podsumował geograf z Warszawy doktor habilitowany Sławomir Żurek, który został redaktorem pierwszego tomu monografii.